I znowu idzie nam ochłodzenie. W końcu mamy zimę. Witamy w nowym roku. Nowy rok, nowy ja. Hmm. Dziwne. Nie widzę specjalnej różnicy. Nie mierzmy książki po okładce. Ostatni rok sporo fajnych projektów. Niektóre wyszły lepiej, niektóre gorzej. Niektóre pozostały w szufladzie. Zobaczymy, czy i kiedy ewentualnie z niej wyjdą. Dzień dobry. W nowym roku. Strasznie dziś wieje, ale schodząc tutaj troszkę niżej, jest nie najgorzej. Powiedziałbym, że nawet całkiem przyjemnie. O, tak lepiej. Przynajmniej będę coś słyszał. Bo tak nie słyszałem nic. Jak to mawiał klasyk, plusy dodatnie i plusy ujemne <laughs> posiadania założonego kaptura. Ciekaw jestem, jak bardzo będzie wiało. Rozkminiałem to przez chwilę. Doszedłem do wniosku, że jednak wezmę ten mikrofon, który teraz jest założony. Alternatywnie weźmiemy inny, który jest nieco bardziej odporny na wiatr, ale nieco mniej podoba mi się jego zakres tonalny, co w zasadzie niczego mu nie ujmuje. Dziś taki trochę materiał rozbiegowy na nowy rok. Troszkę podsumowujący to, co było. Zastanawiam się, gdzie strzelają. Wydaje mi się, że gdzieś tam. Wcześniej wydawało mi się, że gdzieś tam w górze. Dlatego też poszliśmy w dół. Między innymi ze względu na wiatr chcieliśmy zejść trochę niżej i mogliśmy iść w tą stronę lub iść tam w górę i zejść, przejść, minąć tamto wzniesienie najbliższe i schować się po drugiej stronie, żeby mniej wiało. Kurczak dostał szału. <laughs> Szalejesz? Troszkę.
Gdy nagrywałem, pamiętam pierwszy film na ten kanał, nie miałem kompletnie pojęcia, co chciałbym zrobić, po co ja to robię <laughs> i co ja w ogóle robię i co z tego wyjdzie. Oczywiście nadal trochę nie wiem, ale jestem tego nieco bliżej niż wtedy. Cały czas eksperymentuję i z technikaliami, i z, e, ze sprzętem, tematyką <laughs> troszkę też czasami, jak również i formą. Nadal nie wiem, dokąd to dojdzie i to w tym jest najfajniejsze. Tylko że mowa tu jest przede wszystkim przeważnie o gadżetach. Dwa, może trzy, kilka rzeczy, które w zeszłym roku podobały mi się najbardziej z tych urządzeń, których używałem. Urządzeń, rzeczy. Rzeczy, które przypadły mi do gustu. Niekoniecznie najlepszych ogólnie, ale takie, z których miałem najwięcej frajdy. I pierwsza z nich jest rzecz, której przeważnie tutaj nie było widać. Coś, czego używam bardzo często, a są to szelki Forester od Helikona. Było chyba o tym w tym materiale. Bardzo użyteczna rzecz, bardzo wygodna, bardzo się przydająca, z tego względu, że jak to ze spodniami i paskami do spodni nigdy nie jest idealnie, a szelki rozwiązują wiele problemów. A propos wyzwań, w tym roku wydaje mi się, że skupię się trochę bardziej na fotografii. To znaczy położę na to trochę większy nacisk niż zwykle. Muszę tylko znaleźć jakiś obiektyw, który, który chciałbym używać do tego celu. Te, bo na razie jeszcze nie znalazłem jakiegoś swojego ulubionego, który robi fajny obrazek. To znaczy w zasadzie każdy, którego używam, robi fajny obrazek, ale chciałbym, żeby miał to coś. Coś, co, co coś wnosi do tego. Dlaczego? Dlaczego fotografia? Bo nie wychodzi mi to najlepiej. Chciałbym to zmienić. Nie jestem najlepszym fotografem, przynajmniej tak mi się wydaje. I głównie dlatego chciałbym to zmienić i troszeczkę się zmierzyć z tym, z tą materią bardziej. O, jaki tu jest fajny, ciemny las.
Co? Uwielbiam nagrywać w lesie. Niekończące się warstwy zieleni, brązu, innych kolorów. Pełne spektrum barw, raczej ciepłych. Dziś mamy troszkę śniegu. Składany stół oraz składane krzesło. Potraktowałbym to jako całość. To była kolejna rzecz. Nie konkretnie te, ale ogólnie w leśnym moim użyciu w tym roku okazało się to, można określić, game changerem. Absolutnie fenomenalnie jest mieć coś takiego ze sobą. Czasami samo krzesło po prostu można sobie usiąść, a czasami stół, bo można wygodniej pewne rzeczy zrobić. Nie waży to wiele. Każda z tych rzeczy około kilograma, czyli razem mamy dwa kilo. Nie jest to mało, ale czasami warto. Kuchenki. Nie wiem, czy to moja ulubiona, ale na pewno zaciekawiła mnie ta kuchenka z Decathlonu w zeszłym roku. Z tego względu, że było to spore zaskoczenie, jak dobrą można zrobić kuchenkę dość tanio. W kuchenkach odporność na wiatr, zauważyłem, realizujemy na dwa sposoby. Z moich obs- ostatnich obserwacji możemy mieć małą kuchenkę, bardzo dobrą. To jest, yy, to jest M S R Pocket Rocket. To jest Pocket Rocket. Tu mamy taki element, który który powoduje, że te blaszki powodują, że wiatr z którejś strony nie przygasza nam całego palnika. Jednak jest to kuchenka dość punktowa, szybko grzeje, natomiast wiadomo, że nie popichcimy na takiej. Tu mamy z kolei Mewę Hiker, bodajże się nazywa. Tu mamy bardzo podobnie, natomiast palnik mamy zdecydowanie większy. Troszkę wygodniej na niej coś upichcić, nie tylko podgrzać wodę. Z kolei tu mamy coś pomiędzy, czyli ta kuchenka z Decathlonu. Zupełnie inne podejście do tematu, to znaczy mamy taki kołnierz. Mamy dość szeroką kuchenkę, jednak ten kołnierz powoduje, no i ten kąt tutaj tego palnika, jak widać w mewie, kąt jest dokładnie odwrotny, to znaczy ogień jest na boki, tutaj ogień jest skierowany do środka z szerokiego palnika, a ten kołnierz powoduje, że jest to nieco bardziej odporne na wiatr. Bardzo ciekawa kuchenka. Dziś jednak skupimy się na czymś troszeczkę innym. Raz, że mamy wiatr. Dwa, że zazwyczaj tak małe kuchenki mają problem ze stabilnością. Jeżeli coś tutaj będziemy większego gotować, garnek na przykład, dziś garnka nie brałem, ale może się tak zdarzyć. Dlatego też, <laughs> dlatego też mamy takie rzeczy jak kuchenko obniżacze. Kuchenko obniżacze to mój słowotwór, natomiast myślę, że dobrze oddaje, co to jest. To jest M S R Lowdown, kuchenko obniżacz od M S R, dlatego postanowiłem użyć dziś kuchenki od M S R. No, mamy wiatr, wszystko się zgadza. Normalnie kuchenkę nakręcamy, tego typu małą kuchenkę nakręcamy na kartusz i mamy tą kuchenkę dość wysoko. Jeżeli mamy mały kartusz, no to ta podstawa jest dość lekka, natomiast to, co gotujemy, jest cięższe. Łatwiej to przewrócić. Tu to rozwiązuje ten problem, przynajmniej w pewnym sensie. Mamy taki kuchenko obniżacz <laughs> i ten kuchenko obniżacz, do niego przykręcamy butlę. Natomiast możemy użyć każdej normalnej małej kuchenki do tego, aby mm, na tym gotować. To znaczy możemy mieć jedną kuchenkę małą. Jeżeli potrzebujemy mieć małą, szybką kuchenkę, lekką, to ją bierzemy. Jeżeli chcemy coś większego gotować, to ją możemy nakręcić na taki kuchenko obniżacz. To jest oczywiście kuchenko obniżacz z tej strony, z droższej strony barykady. Taki powiedzmy bardziej dobry, nie wiem, premium, nie wiem jak to nazwać. Bardziej markowy. Są oczywiście tańsze. Chciałem kupić chińszczyznę, ale doszedłem do wniosku w pewnym momencie, że Że ta chińszczyzna... Przypomniałem sobie wówczas, że ta chi-, ostatnia chińszczyzna, którą kupowałem, chińszczyzna, oczywiście nie mówię tego w złym słowa znaczeniu, tylko ogólnie produkt z Chin. Mm. E, było z nim jak było, <laughs> dlatego też, dlatego też e, chwilowo się wstrzymałem. Chciałem to mieć na, w miarę na czas i chciałem to mieć w miarę dobre. To od M S R wydaje się być w miarę dobre, natomiast czy dostałem to na czas? Tak, dostałem to na drugi dzień. Uszczelka jest pojedyncza, nie tak jak w niektórych kuchenkach podwójna. Nie powinno to jednak stanowić dużego problemu w tym wypadku. Kuchenkę mamy mniej więcej na wysokości naszego dwustutrzydziestogramowego kartusza, więc jest dość nisko. W kwestii chińskiego kuchenko obniżacza hmm, troszkę też zniechęciła mnie jedna kwestia. Nie mogłem znaleźć przez jakiś czas e, takiego modelu, który byłby w miarę dostępny, na który nie musiałbym czekać miesiąca. A chciałem to mieć w miarę, w miarę w najbliższym czasie, który, który byłby na propan butan. Widziałem same na butan i wydaje mi się, że taki na butan też sobie przetestujemy, tylko już po zimie, no bo wiadomo, że butan zimą nie jest najlepszym paliwem. Nasz kuchenko obniżacz, jak widać, sprawdził się całkiem nieźle. Muszę tylko uważać z odkręcaniem tej butli, bo trzeba to zrobić szybko. Strasznie syczy. Trzeba zwrócić na to uwagę, nie jest to najfajniejsza rzecz na świecie. Mam zmarznięte ręce i trochę nie idzie mi to najszybciej. Myślę, że z mniejszym kartuszem byłoby mi troszkę wygodniej. Za duży kartusz wziąłem. Natomiast, jak widać, nasz kuchenko obniżacz to może być również w pewnym sensie game changer, ponieważ możemy użyć naszej małej kuchenki i potraktować ją jak po prostu normalną, zwyczajną, dużą kuchenkę, znaczy dużą, taką jak było w ostatnim filmie Mewa, Mewa, nie pamiętam jak ona się nazywa. I dzięki temu, mając jedną kuchenkę kompaktową, tego typu, nakręcaną na butlę, możemy, możemy sobie e, tym sposobem Możemy sobie tym sposobem ogarnąć dwa scenariusze. To znaczy jeden to jest taki, gdzie potrzebujemy małą, lekką kuchenkę. Gdzie ja to dałem? Tu. Małą, lekką kuchenkę, która załatwia nam sprawę gotowania na szlaku, gdy potrzebujemy iść na lekko, oraz większą kuchenkę, która jest bardziej stabilna, gdy gdzieś około obozowo siedzimy i chcemy sobie coś faktycznie ugotować. Kwestia palnika to już jest zupełnie inna sprawa. Nasza kuchenka od, y, od M S R w tym wypadku nie sprawdziłaby się szczególnie dobrze, ponieważ zbyt punktowo grzeje, aczkolwiek robi to bardzo, bardzo szybko i sprawnie. Nie rozłożyłem sobie krzesełka z tego względu, że mam trochę za lekkie buty i muszę się ruszać, żeby nie było mi za zimno, żeby nie było mi za zimno w stopy. W związku z czym jak sobie usiądę, to <laughs> będę siedział, a jak będę siedział, będzie mi zimno, dlatego też się troszkę ruszamy. Zresztą niedługo i tak będziemy się zawijać, z tego względu, że e, są ciężkie chmury cały czas i jest dość, i jest dość ciemno. A będzie już tylko ciemniej, za chwilę zresztą prawdopodobnie będzie śnieżyca. Z tych chmur, które zasuwają tutaj na nam na południe. Wydaje mi się, że niedługo będzie tu mokro. Dlatego też wziąłem kurtkę przeciwdeszczową z dwóch, z dwóch powodów. Raz, żeby chroniła mnie od wiatru, bo wiedziałem, że będzie wiało. A dwa, że nie byłem pewny, czy będzie, e, ponieważ, ponieważ miało być delikatnie na plusie, jest delikatnie na minusie. Nie, jest delikatnie na plusie, ale bardziej delikatnie niż myślałem, że, że będzie. Bo myślałem, że będzie około dwóch trzech stopni w plusie. No a jesteśmy w okolicach zera. Wieje, jest chłodnawo. A, a w związku z tym, że miało być delikatnie na plusie, czyli około tam trzech stopni, wydawało mi się, bo to nie było jednoznaczne, jeżeli chodzi o prognozę, że będzie padać, że może padać deszcz lub deszcz ze śniegiem. Raczej jednak będzie to śnieg, więc hardshell nie jest tutaj szczególnie przydatny. Wystarczy nawet taka puchówka.
Korzystamy z cienia, to znaczy jesteśmy osłonięci od wiatru na tyle, na ile to możliwe, więc poszwędamy się tu jeszcze troszkę. Wydaje mi się, że może coś pofotografujemy. Jak nie będzie za ciemno, widzę, że zaczyna być za ciemno, ale przeczekamy to chyba. A i chyba ostatni gadżet z tych, które ostatnio w tym roku zacząłem używać, to jest sere od Helikona, o czym film już zrobiłem. Nie o wszystkich już jeszcze film zrobiłem, rzeczach, natomiast o sere tak. Mam ją, mam ją zawsze ze sobą. Tą torebunię, w zasadzie, no może nie tak zawsze, w lesie zawsze, na co dzień, bardzo często. Nie jest tak, że mam ją przyspawaną do boku, natomiast bardzo często jej używam również na co dzień. A propos, i a propos właśnie w niej trzymam takie podręczne duperele, jak na przykład ta latarka, którą ostatnio bardzo lubię. Nie wiem, czy jest to super gadżet. Na razie, na razie mi ona pasuje z tego względu, że z tego względu, że jest bardzo uniwersalna. To znaczy możemy ją założyć na daszek. To raz, bardzo to lubię. Dwa, mamy właśnie regulację kąta skokową, ale jest całkiem spora. Świeci światłem białym na dwóch poziomach jasności, jaśniej, ciemniej. Ma też tryb czerwony. Raz, dwa, trzy. Mamy też czerwone światło i mamy światło migające czerwone, gdyby była taka potrzeba. Nie jest to ani wybitnie mocna latarka, ani wybitnie długo nie działa na bateriach, chociaż nigdy jeszcze nie ładowałem, a używam jej od paru miesięcy. Zatem wychodzi na to, oczywiście włączam ją wtedy, kiedy potrzebuję. Nie szwendam się aż tak długo po zmroku, żeby taka podręczna latarka rozwiązywała problem. Jeżeli potrzebuję więcej światła, oczywiście używam większej latarki, natomiast coś takiego na daszku można mieć w zasadzie cały czas i nie szczególnie to w czymkolwiek przeszkadza. W związku z tym, że właśnie nadchodzi zaśnieżyca, która miała nadejść, a dzień się chyli ku zachodowi. Zachodzimy i my. Zachodzimy w kierunku bazy, w kierunku, w kierunku samochodu oczywiście. Zbliżamy się nieuchronnie do naszego punktu startu. W związku z tym to koniec naszej przygody na dziś. Wracamy do bazy. Cześć!
O, to będzie świetny challenge na ten rok. Zmieścić się na jednej karcie. Albo kupić większą oczywiście. Natomiast może wyzwaniem będzie kręcić mniej, żeby się zmieścić na karcie. Jest to jakiś pomysł. Kurczę, w ogóle zapomniałem, o czym ja miałem dzisiaj nagrywać film. <laughs>